Hejka, ogólnie dzisiaj y, będziemy przymierzali Pinki. To zrobimy teraz taką kamerę, ale potem po prostu sobie pójdę do biurka. Y, będziemy jej przymierzali. Czekajcie, bo mi się tam popsuło, czekajcie. Będziemy przymierzali taką kokardę, y, bo jej, jej Pinki, bo no nie ma żadnych ubrań dla pet shopów, a chciałam mieć takie, takie coś mam, więc no, idziemy do przodu. Dobra, mamy nią. Okej, teraz sobie daję takiego, no na to. I teraz będziemy zaraz co muszę nic włożyć. I coś tak myślałam, żeby tu... O! No gdyby to było mniejsze. <laughs> Sobie tak trochę podcinam, żeby było mniejsze. Jakie mam brudne paznokcie, ale to jest, to jest najmniej ważne, że mam brudne paznokcie. Ogólnie już to skróci, skróciłam. Nie było to za łatwe, dopóki nie zmieniłam nożyczek. A już zmieniłam, więc było lepiej. No spoko. Nawet takie, no może to ubierze na randkę z organem, ale nie jestem pewna.